Witam serdecznie naszego gościa, którym dzisiaj jest pan Przemek Corso. Powitajmy gorącymi brawami. Teraz się trochę nabiorę oddechu. Pisarz, lektor, konsultant artystyczny, konferencjer, scenarzysta. Ja gdzieś tam przeczytałem w internecie człowiek orkiestra, który robi wszystko, ale jest pisarzem, napisał powieści dla dorosłych, napisał powieści dla dzieci, napisał biografię znanych piosenkarzy, też znaną na pewno wszystkim książkę z Julią Żugaj.
Ktoś zna Julkę Żugaj?
Są fanki Julii Żugaj? Oczywiście. Panie Przemku, oddaję głos, porozmawiamy, bardzo proszę pytać, rozmawiać.
Tak. Moi drodzy, miałaś lata w Białej Dolinie, więc ta propozycja, którą dostałem. Chcecie posłuchać, jak poznałem Julkę Żugaj, jak doszło do tej współpracy, czy nie?
Jak najbardziej.
Więc uwaga. Pojawia się te opowieści z Białej Doliny, całe te, wiecie, te wszystkie słuchowiska i tak dalej, i tak dalej. Mój głos się też tam pojawia i moja córka gra wnuczkę Wiktora Zborowskiego. Bo mogę. <laughs> Wiesz co? I jakby ludzie pokochali tą książkę i ona ma kapitalne recenzje. W ogóle mówię głośno, że to jest najlepsza rzecz, którą napisałem, bo tak czuję, ale też ludzie tak twierdzą. Wszyscy mówią o świetnych dialogach i w ogóle świetnych opisach.
Tak, czyli w ogóle ekranizacja ma być, no
Ma być ekranizacja. Borys Szyc kupił prawa ode mnie. Borys Szyc wysłał mi zdjęcie na Instagramie, w którym czytał swojemu synowi zdjęcie i wtedy poczułem, że wow, chyba naprawdę mu się podoba.
Ale powiedz mi, będziesz miał wpływ na produkcję portalu?
Nie mogę mówić.
Nie można.
Znaczy nie mogę mówić, bo to jest, wiesz, jakby deklaracja, to jest trochę pisanie palcem po wodzie.